Cześć, z tej strony Marcin Czarkowski z algosmart.pl. W tym odcinku zajmiemy się obsługą efektów ubocznych z użyciem hooka useEffect na przykładzie pobierania danych. useEffect pozwala nam obsługiwać efekty uboczne w komponentach funkcyjnych, a efektem ubocznym nazywamy wszystko, co wpływa na kod spoza zakresu wywoływanej funkcji. Na pewno korzystasz z efektów ubocznych w wielu swoich komponentach. Najpopularniejszymi przykładami efektów ubocznych jest pobieranie danych, tworzenie subskrypcji czy ręczna ingerencja w drzewo DOM z wnętrza komponentów. W komponentach klasowych do obsługi efektów ubocznych służyły nam trzy metody: ComponentDidMount, ComponentDidUpdate i ComponentWillUnmount. I jak podpowiada dokumentacja Reacta, o useEffect możemy myśleć jako o swoistym połączeniu tych trzech metod. I tak jak w przypadku samego połączenia ComponentDidMount i ComponentDidUpdate mogę się zgodzić, tak w przypadku ComponentWillUnmount prowadzi to do kilku niejasności i wprowadza wielu programistów w błąd. Dlaczego? To pokażę Ci w dalszej części tego odcinka. Teraz powiedzmy sobie, że głównym zadaniem useEffect jest poinformowanie Reacta, że chcemy, aby nasz komponent po każdym renderze wykonał jakąś czynność. Po każdym, czyli nie rozdrabniamy się na to, czy jest to render pierwszy, jak w przypadku ComponentDidMount, czy każdy kolejny w przypadku ComponentDidUpdate. useEffect wywoła ten sam kod w przypadku pierwszego, jak i każdego kolejnego renderowania komponentu. Mamy przed sobą komponent, z którym pracowaliśmy w pierwszym odcinku serii, który lekko rozbudowałem na potrzeby pracy z useEffect. Dodałem jedną wartość stanu, status, która informuje nas o tym, czy osoba, z którą się witamy, jest żywa, czy nie mamy takiej informacji. I tak właśnie jest w przypadku wartości domyślnej. Dodałem również możliwość zmiany motywu aplikacji za pomocą tego switcha. Postawmy sobie za cel uzyskiwanie informacji na temat postaci, której imię i nazwisko wprowadziliśmy w inputach, na podstawie danych zawartych w Rick and Morty REST API. Zacznijmy od zaimportowania useEffect do naszego modułu i wywołajmy tą funkcję w zakresie naszego komponentu. Jako pierwszy parametr useEffect oczekuje funkcji, którą ma wywoływać przy każdym renderze komponentu. My będziemy chcieli wykonywać zapytanie get, stąd przyda nam się jeszcze biblioteka Axios. Wykonamy geta pod URL Rick and Morty API i do tego zapytania chcemy przekazać parametr o nazwie name, do którego przekażemy imię i nazwisko pochodzące z naszego formularza. Zobaczmy, czy zapytanie wykonuje się. Przefiltrujemy dla samego character i wprowadzimy coś do inputa. Owszem, jak widzisz, gety wykonują się, tylko tak się składa, że w serialu Rick and Morty nie ma postaci Rick and Doll. Spróbujmy dla Rick Sanchez.
I mamy odpowiedź zawierającą dane. Co nam pozostało, to w metodzie obsługi obietnic then wyciągnąć dane o statusie postaci i w oparciu o nie zaktualizować wartość stanu status przy pomocy metody setStatus. Komponent zdążył się odświeżyć, więc zobaczmy raz jeszcze. Ok, jak widzimy, Rick jest żywy. Niestety w serialu Rick and Morty różnie to bywa, postaci są wystawione na wiele niebezpieczeństw, stąd warto byłoby regularnie sprawdzać, czy z Rickiem wszystko w porządku. W tym celu musimy zastosować metodę setInterval, tak aby wykonywać nasze zapytanie na przykład co 5 sekund. Zrobimy to w następujący sposób. Zadeklarujemy zmienną getStatusInterval i przekażemy nasze zapytanie do callbacka setInterval, który będziemy wywoływali co 5 sekund. Odświeżmy komponent i zobaczmy, jak działa. Jak widzisz, na pierwszy rzut oka widać, że dzieje się tutaj zdecydowanie za dużo. Każda zmiana wprowadzona w inpucie powoduje modyfikowanie stanu i ponowny render komponentu. To z kolei prowadzi do kolejnych wywołań useEffect w oparciu o stan name i surname, jaki mieliśmy w danej chwili w komponencie. Aby zapobiec tak dużej ilości zapytań, musimy wyczyścić interwał, który powstał dla poprzedniego renderu, zanim wywołamy ten dla obecnego stanu naszego komponentu. I mamy taką możliwość dzięki API useEffect, mianowicie możemy zwrócić funkcję, która zostanie wywołana przed wywołaniem nowego efektu. Z jej użyciem możemy wyczyścić interwał i wszystko powinno działać jak należy. Zobaczmy. Ok, póki co mamy jedno zapytanie. Minęło 5 sekund i wykonało się kolejne, bez całego spamu, który pochodził z poprzednich renderów naszego komponentu. Pozwól, że przedstawię Ci jeszcze działanie tego mechanizmu na podstawie diagramu. Czyli tak, zaczynamy od pierwszego rendera opartego o domyślny stan, w oparciu o name równe John i surname równe Doe. Następnie wywołujemy setName dla wartości Rick. Oczywiście jest to uproszczenie, tych wywołań byłoby więcej, ponieważ triggeruje go każda zmiana w inpucie, ale pozwoliłem sobie skorzystać z takiego uproszczenia na potrzeby tego diagramu.
co triggeruje drugi render, w którym wartość stanu name jest równa Rick, surname pozostaje Doe. Następnie dochodzi do wywołania funkcji, którą zwróciliśmy sobie w tym useEffect, która czyści nam stary interwał i dopiero następnie wykonywany jest nowy useEffect, który korzysta z aktualnej wartości stanu i tworzy nowy interwał, który będzie ponownie wyczyszczony przy trzecim re-renderze i tak dalej, i tak dalej. Jak widzisz, porównanie useEffect do component will unmount w temacie czyszczenia jest dość dużym skrótem myślowym, ale mam nadzieję, że teraz już nie ma żadnych niejasności. Teraz przejdźmy dalej, bo nasz komponent ma jeszcze jeden problem, który trochę ciężej zauważyć. Przyjmijmy, że nie chcemy być na bieżąco ze statusem naszej postaci. Wystarczy nam otrzymanie tej informacji tylko raz. Mimo że nie mamy tutaj szalonych interwałów, to spotkamy się z innym problemem, jeżeli zaczniemy bawić się motywem komponentu. Jak widzisz, każda zmiana motywu triggeruje wywołanie efektu. Dlaczego? Ponieważ dochodzi do mutacji stanu hasDarkMode, co powoduje re-render komponentu i na nowo pytamy się o informację o Ricku Sanchezie, którą już otrzymaliśmy przed chwilą. Więc takie zapytanie przy założeniu, że chcemy informację otrzymać tylko raz, jest nam całkowicie niepotrzebne i może powodować problemy z wydajnością naszej aplikacji. I aby poradzić sobie z tą sytuacją, musimy skorzystać z drugiego parametru, który przyjmuje useEffect, czyli tablicy dependencies, w której możemy wskazać zależności pochodzące z zakresu naszego komponentu, z których korzysta nasz efekt. W tym przypadku jest to wartość name i surname. Efekt wywoła się ponownie przy renderze komponentu, tylko jeżeli chociaż jedna z tych wartości ulegnie zmianie. Jeżeli wartości w tablicy dependencies pozostają takie same, to jest to jasny sygnał dla Reacta, że nie chcemy wykonać efektu, ponieważ nie jest to nam najzwyczajniej potrzebne. Sam zobacz. Wyczyśćmy i zobaczmy, czy zmiana switcha spowoduje zapytania. Jak widzisz, nic się nam nie wywołuje. Jeżeli chciałbyś, żeby efekt wywołał się tylko raz przy pierwszym renderze, to możesz przekazać pustą tablicę dependencies. Ona zawsze będzie taka sama, stąd React wykona efekt tylko raz. Aczkolwiek na ogół nie jest to potrzebne. Jeżeli właściwie wskażesz zależności, to liczba wywołań efektu będzie dokładnie taka, jaka być powinna. Stąd konieczność przekazywania pustej tablicy często jest niepokojącym sygnałem, że twój efekt uboczny może nie być zaprojektowany tak, jak powinien. I tym optymistycznym akcentem to wszystko, co miałem do przekazania na temat useEffect. Jeżeli chcesz być na bieżąco z serią React Hooks, subskrybuj kanał, możesz również odwiedzić mojego bloga, fanpage na Facebooku oraz Twittera. Dzięki za uwagę, do następnego, 5.